Tutaj przy tej stacji widzimy kolejną realizację błogosławieństw. Proszę sobie przypomnieć, że błogosławieństwa Chrystus wypowiedział na początku swojej nauki.
Droga Krzyżowa, stacja dziewiąta albo trzecia.
Na górze błogosławieństw otworzył swoje usta, po raz pierwszy otworzył swoje usta i wypowiedział słynne 8 błogosławieństw. Błogosławieni ubodzy, błogosławieni, którzy płaczą, błogosławieni cisi, błogosławieni czystego serca i tak dalej. I tu mamy niesamowitą realizację tego błogosławieństwa cichych. Jezus w czasie drogi krzyżowej, która trwała około 3 godzin, nie otworzył swoich ust. Czyli pokazał, że jest człowiekiem, który doskonale panuje nad sobą samym. Panuje nad swoim cierpieniem, nawet najbardziej maksymalnym cierpieniem. Ten trzeci upadek jest pokazaniem, że to cierpienie prawie że szczytu dochodzi. A jednak Jezus nie skarży się, nie krzyczy, nie rozpacza, nie woła. W milczeniu, bowiem wie, że człowiek, który milczy, jest człowiekiem, który ma w sobie olbrzymią moc. A Jezusowi tej mocy jeszcze było potrzeba wiele, bo potrzeba jej było najwięcej na moment śmierci krzyżowej. Ten trzeci upadek pokazuje nam, że zło, to co my możemy zobaczyć na naszych oczach, zło się rozwija jak potop powstający. Jest go coraz więcej, ale to rozwija się w tak zwanym postępie geometrycznym. Czyli zło rodzi zło, a to jeszcze następne zło rodzi zło. Przecież my dzisiaj żyjemy w potopie zła. Jest to przeogromna rzecz. My właściwie to już jesteśmy potopieni w tym złu, który tam jest. I ten trzeci upadek chce jakby nam zobrazować, że my jesteśmy już całkowicie zatopieni.
Sim, boa tarde, Senhor Santos.
Już niżej upaść, tak jak upadł tutaj Jezus, nie można. Proszę zobaczyć, że On już cały tu upadł.
Eu não Senhor Santos, eu estou fora, eu vou ver com o meu marido, eu não sei se ele quando eu vou ver.
Jego już ręce nawet nie podnoszą, są opuszczone, nogi go nie podnoszą. To dopiero żołnierz rzymski niejako z zewnątrz musi go szarpać, żeby go móc podnieść.
Não faço nada? Não, isso eu ligo para ele, eu não sei o que é que ele organizou para o dia dele.
Państwa, od trzeciego upadku do Kalwarii było 30 metrów.
Ok, mas eu acho que só não vai vir.
Czyli to już był jakby ostatni moment jego drogi krzyżowej. A zatem ta stacja pokazuje nam, jak bardzo aktywne jest zło, które chce zagarnąć całego człowieka i odebrać mu to, co jest największą siłą człowieka, czyli nadzieję. Nie bądźmy tak Była z okresu stanu wojennego taka piękna pieśń pana Daukszewicza. Przyszli dziś złodzieje zabrać nam nadzieję. Proszę was, weźcie coś innego, nie czyńcie wy człowieka aż tak ubogiego. Bo beznadziejność jest największym ubóstwem człowieka. Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała.
Matko Bolesna, za nami.